Śmigno w gminie Lisia Góra było dziś miejscem dziewiątego małopolskiego konkursu wokalno-instrumentalnego środowiskowych domów samopomocy i warsztatów terapii zajęciowej. Była to okazja do integracji, zabawy i twórczej rywalizacji.
Jest to duża impreza, ponieważ jest to małopolska impreza. Gościmy tutaj dziewiętnaście zespołów całej Małopolski z odległych terenów. Jest Nowy Sącz, jest, są Janowice, jest, są Zegartowice, Bochnia, Brzesko. I dlatego myślę, że, że należy podkreślić, że jest, jest to impreza duża na skalę właśnie Małopolski. Cieszy się coraz to większą popularnością, ponieważ z roku na rok mamy coraz to więcej osób.
Myślę, że bardzo fajne. Bardzo fajnie jest się spotkać, integrować się z ludźmi, żeby ludzie zobaczyli, że nie jesteśmy zamknięci w jednym, w jednym kręgu, tylko jesteśmy tacy sami jak, jak oni, tylko tak jak się mówi, sprawnie inaczej, żeby po prostu zobaczyli, że, że nie, bo większość ludzi myśli, że się jest zamknięty w, jed, w jednych trzech ścianach. Mi się bardzo podoba takie właśnie integrowanie się z ludźmi zdrowymi i, i niepełnosprawnymi.
To jest okazja do integracji wszystkich uczestników środowiskowych domów samopomocy i bardzo dobrze, że takie imprezy są, bardzo dobrze są cykliczne, bardzo dobrze, że to jest kolejna już, już edycja. Zbliżamy się do, do takich okrągłych edycji, więc to jest bardzo potrzebne. Ci ludzie mają okazję spotkać się, mają okazję pośpiewać, mają okazję pokazać swoje talenty, które często są naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo takie duże i, i, i to są miejsca, gdzie mogą się wykazać, mogą się podzielić z innymi uczestnikami, swoimi kolegami, koleżankami, z nami wszystkimi tymi talentami. Także bardzo się cieszę, że kolejny rok, mamy kolejny raz piękną pogodę, że można to zrobić w plenerze, że można to zrobić na zewnątrz. To tylko jeszcze ulepsza po prostu tą imprezę.
Konkurs wokalno-instrumentalny w Śmignie zgromadził dziewiętnaście zespołów z całej Małopolski.